W powstającym w Kielcach ogrodzie botanicznym mieszkańcy będą mogli posadzić drzewa lub krzewy, by upamiętnić ważne w swoim życiu wydarzenia. Może to zrobić każdy chętny. Jest tylko jeden warunek. Rośliny wskazują botanicy pracujący nad utworzeniem ogrodu.
Dobór drzew jest nieprzypadkowy, ponieważ decyduje o doborze wiele czynników, między innymi czynnik okoliczności, który nas tutaj łączy, sprowadza do ogrodu botanicznego. Drugi to jest taki element pewnej mistyki, pewnej symboliki związanej z drzewami. Wiele drzew ma utrwaloną już taką swoją jak gdyby mitologię, ale legendy związane. Wybraliśmy magnolię dlatego, że magnolia łączy w przekazach chińskich elementy czystości, szczerości.
Na pomysł sadzenia drzew wpadli mieszkańcy Kielc, a dokładnie dwie pary małżeńskie świeżo po ślubie, które chciały podziękować rodzicom za trud włożony w swoje wychowanie.
Mocno się głowiliśmy, co też podarować rodzicom. Chcieliśmy, żeby to był prezent, który zostanie na lata, który będzie cieszył nie tylko naszych rodziców, babcie, ale też kolejne pokolenia naszej rodziny. No i gdzieś tam mimowolnie przyszło nam do głowy drzewo. Zresztą drzewo jest symbolem trwałości, wieczności, więc idealna symbolika w tym przypadku.
Czyli chcieliśmy zasymbolizować połączenie naszych rodzin, rodziny Zbożeniów i Paprockich.
No i
Stąd dwa drzewa tak naprawdę. Jedno rodziny Zbożeń, drugie rodziny Paprockich, obok siebie zasadzone. Mają symbolizować jakieś połączenie takie. Tak.
chcieliśmy też naszym rodzicom w ten sposób podziękować za trud w przygotowaniu do naszego ślubu.
Pomysł utworzenia ogrodu botanicznego, który powstaje u podnóża Karczówki, pojawił się już 40 lat temu. Powrócono do niego w 2005 roku. Pierwsze nasadzenia miały miejsce 5 lat później. Do dziś posadzono kilka tysięcy roślin, otworzono pawilon edukacyjny dla dzieci i młodzieży, a obecnie trwają prace nad budową alpinarium.
W tej chwili zajęliśmy się budową tej części południowej, ekspozycyjnej. Po otrzymaniu oczywiście pozwolenia na budowę ogrodziliśmy ten teren, a następnie wykonaliśmy infrastrukturę drogową, wodno-kanalizacyjną i przystąpiliśmy do przygotowywania terenów pod poszczególne działy kolekcji Ogrodu Botanicznego. I tak też zaczęliśmy właśnie sadzić najpierw zbiorowiska leśne. Bór jodłowy, buczynę karpacką, grąd, świetlistą dąbrowę i powoleńku, powoleńku coraz więcej z roku na rok poszerzamy ten nasz areał ziemi uprawnej i sadzimy następne kolekcje.
Wszyscy drzewni rodzice otrzymają od władz geoparku odpowiedni certyfikat. W przyszłości planowane jest także umieszczenie przy każdym drzewku jednakowej tabliczki informującej o intencji, w jakiej zostało posadzone. Ogród botaniczny zostanie udostępniony zwiedzającym prawdopodobnie w 2016 roku.